Projektów.
E, powiedziałeś na swojej konferencji, że rynek polski jest dalej w kryzysie. Nie mamy wzrostu, mamy spadki cały czas. E, C D Projekt mówi, że się odbiliśmy i widzi wzrost. Dlaczego oni widzą, a u was
Znaczy, jak wiesz, pytanie nie jest do mnie tak naprawdę, czy rynek spada, czy nie, no bo są obiektywne dane, które o tym mówią. Ja bym się spytał na przykład, nie wiem, w Empiku czy w MediaMarkcie, niech oni powiedzą, czy jeśli udostępniają takie informacje, czy rynek rośnie, czy nie, tak? No bo to oni wiedzą, no tak naprawdę no ja mogę wiedzieć od tego typu jakby, tego typu instytucji i jakieś tam, jakieś tam trendy na rynku, tak? Czy, czy na przykład z G F K, tak? G F K monitoruje rynek w Polsce, no i, i tam oni pewnie wiedzą dużo więcej niż, niż na przykład my. No szczególnie, że ten rynek polski dla nas nie jest jakimś tam e, istotnym rynkiem, no bo nie oszukujmy się, no to jest tam kilka procent naszych przychodów, sam rynek w sobie to nie wiem, z trzysta kilkadziesiąt, czterysta milionów, więc relatywnie niedużo, tak? Tam ktoś się śmiał, że, że rynek pączków w tłusty czwartek to jest tam sto milionów, tak? Że tak naprawdę rynek gier to jest takie trzy cztery tłuste czwartki w roku, tak?
w roku?
I to było na tyle, tak? Jeśli chodzi o Polskę. Natomiast dużo jest, jest bardzo konkurencyjny w Polsce, no bo jest C D Projekt, zawsze zresztą bardzo szanuję tą spółkę, tą firmę, która działa na tym trudnym rynku w Polsce, no ale jakby zrobili dla branży bardzo dużo, więc tutaj pełen szacun. A, czy, czy są inne spółki, czy Electronic Arts i, i czy, czy Sony, tak, to też, i to jakby jest, jest konkurencyjny rynek, ale ten rynek nie jest duży, więc tak będą, no, my tam, gdzie jesteśmy i to, co możemy zrobić, to jakby absolutnie nie jest to, nie jest to rynek, który nas interesuje, jeśli chodzi o jakiś tam dalszy rozwój.
Mówiłeś, że chcecie wydawać e, europejskie i polskie gry w Stanach. E, tam takie pytanie. Mam studio z kolegami, jestem z trzech, robię jakąś gierkę. Co mam zrobić, żeby City Interactive wydał mnie w Stanach?
No na pewno przesłać nam jakieś tam materiały, tak?
Mhm.
No, my bardzo chętnie obejrzymy, zresztą wiesz, nie mamy much w nosie. Z jednej strony fajnie, że nam się udało zbudować taką firmę, która teraz jest jakby takim no, liderem polskiej branży, ale absolutnie jakby nie, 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 nie nosimy się z tym jakoś tam bardzo i bardzo jesteśmy otwarci, żeby z każdym porozmawiać, żeby każdemu dać szansę, więc przesłać do nas jakiekolwiek informacje, czy to jest design doc, czy to jest jakaś tam wersja grywalna, z chęcią podpiszemy umowę poufności, jak jest taka jakby konieczność po drugiej stronie. Jesteśmy bardzo elastyczni tutaj. Coś musimy zobaczyć. No i możemy nawet też jeszcze dużo z naszej strony zrobić dla, dla takiej gry. Możemy poprowadzić tę grę produkcyjnie, powiedzieć, co zmienić, jakie elementy poprawić, co uważamy, że ma znaczenie dla, dla tych graczy na przykład nie w Stanach Zjednoczonych, w Kanadzie czy w Europie Zachodniej i, i, i jakie elementy i co należy poprawić, żeby był większy sukces tej gry. No bo mimo wszystko dla nas zawsze był bardzo ważny sukces. A sukces to jest z jednej strony popularność, ale nie ma co się oszukiwać, sukces jest, musi być jakby w, w, musi być jakby w, w, wymierny sukces to jest sukces finansowy.
E, wasz główny projekt, już kończące pytanie, ten największy główny projekt aktualnie to jest która gra?
Aktualnie to jest Sniper Ghost Warrior dwa, tak? To jest największy nasz projekt, no i podobnym projektem będzie ten W W dwa shooter. W porównywalnej skali będą, w porównywalnej skali.
A kiedy poznamy jego tytuł?
Jeszcze trzeba poczekać, natomiast poznamy powoli pewne, pewne informacje na temat tego projektu już pewnie zaczynając od przyszłego tygodnia będziemy coś tam chcieli powiedzieć. Więc coś będziemy, coś będziemy stopniowo, stopniowo przekazywali.
Okej, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo za rozmowę.